Siemanko, z tej strony Omar, bo dzisiaj jestem na serwerze o, Demoo. Yy, nagrywam to reklamę, bo chcę, żeby ten serwer się rozkręcił. Żeby po prostu gra, tutaj była pełny serwer cały, więc I P będzie w opisie, a więc zaczynajmy, wszystko wam po kolei pokażę. To jest spawn. To na razie taki typowy. To chyba, nie wiem, czy to, to na razie chyba będzie serwer P V P, nie wiem. Yy, dobrze, to tutaj mamy regulamin. Pierwsze, nie, wy, nie wyzywaj administracji. Drugie, nie przeklinaj. Trzecie, być miłym. No to, to, to ja zawsze taki jestem. Cztery, nie psuć. To nie wiem, o co chodzi, zapytam się. Admin to nie taksi. Czytać zasady miłej gry. Tutaj mamy S M S na V I P a, S V I P a i Elite. Tutaj jako mm, podam wam I P w opisie, to jeżeli jesteście chętni do tego zakupu, to bardzo wbijajcie tutaj w dół. A więc dobra, administracja. Yy, włączę to. Tutaj jest Aga jestem, budowniczy. Tutaj jest ktoś tam, mister Depot, pomocnik, A P A, admin, Alcios, współwłaściciel, Kacperek, współwłaściciel, Demo, założyciel, Tipper, właściciel, Zorno, współwłaściciel, Natipat jeden dwa trzy, admin, head adminka, Horo Dudek, admin, Fasok, technik i Hit technik. I tutaj jest Chińczyk dwa, budowniczka. Budowniczka, dobra. Um, Okej. Dobra, jeszcze chciałem wam pokazać, że takie bomba, ja też przed chwilą niedawno tipem to zrobię, że wstajemy. To wywala, o właśnie. Tutaj właśnie e, serwer jest w budowie, nawet widzimy. E, tutaj mamy, tutaj będzie, będą robią skiny. Tam jest skin, tam jest napis. A więc bardzo zapraszam na serwer, bardzo serdecznie. I P będzie w opisie. Yy, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie. Siemano.